Siemanko, tutaj Denio i wcale nie jestem Iron Golemem, a teraz jak zobaczycie, to jesteśmy na takim świecie tutaj w Minecrafcie. E, są tutaj jakieś wieśniaki i tam jest w ogóle, zobaczcie, co ja znalazłem, takie no duże, duże strasznie te strongholdy z e, Netheru, ale nieważne. Dzisiaj dodałem do Minecrafta różne rodzaje creeperów, zobaczcie sami. Weźmy w klasycznego creepera, każdy wie, jak wygląda, ale tutaj akurat, no, jak możecie zauważyć, troszeczkę inaczej mimo wszystko. E, wybuchają tak jak zwykłe creepery, są po prostu troszeczkę zmienione, no i zobaczcie, jak chodzą, się tak kołyszą pod, podczas chodzenia. No i w sumie śmiesznie, śmiesznie wyglądają. Nie są może jakieś zaawansowane, no to są zwykłe creepery. I jak możecie zauważyć, wybuchają właśnie w ten sposób. Podchodzi, no, klasyczny creeper. Nie, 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 nie robi tutaj za dużo. Weźmy ostatniego jeszcze, no nas trochę wysadziło. Teraz możemy wziąć kolejnego creepera, który znajduje się tutaj. No i jak możecie ich zauważyć, to mamy ich naprawdę sporo. jeden, dwa, trzy, tutaj mamy osiem, no to mamy szesnaście creeperów, nie licząc e, zwykłych. Weźmy sobie Hills Creepera, jak on wygląda. Szybko go tutaj zespawnuję. Ale śmiesznie, nawet go nie widać. A czemu on od razu idzie, atakuje go, nie zostaw! O kurde, ale wybuch. O kurde, tutaj co, coraz więcej wybuchów. Dobra, Hills Creeper tak wygląda. Wygląda praktycznie, jakby zamaskował się w ścianie. Teraz weźmy sobie Deserta, Badlands i Beach Creepera. Zobaczymy, co one robią. Schowam też na później jeszcze Savannah i Jungle Creepera. E, na razie odejdziemy stąd, bo tutaj są atakowane właśnie przez golemy. E, Desert wygląda tak. Jest po prostu kaktusem, ale śmiesznie wygląda. Zobaczcie, ma kaktusa na głowie. I na górze ma też obok te patyki po prostu. No ale jak wybucha, no to zobaczcie, nic nie wylatuje z niego dodatkowego, jakiś piasek i tak dalej. E, jeszcze mamy Badlandsa. Wygląda jak jakiś totalny, też z kaktusem na głowie, ale burak albo ziemniak, nie wiem, coś takiego, jak taki ziemniak. Ciekawe, czy wybucha mocniej. No, wybucha nawet, nawet. Weźmy jeszcze szybko Beach Creepera, czyli taki piaskowy, czy tam po prostu z plaży. Ale nic nie robi, nic nie wiadomo czego. Jest mniejszy na pewno niż zwykły creeper. Ale czy on wybuchnie? Czekajcie. Też wybucha, ale nie zadaje dużo akurat y, y, obrażeń. No i zostały nam jeszcze tutaj ten y, Jungle Creeper Wygląda taki, no spoko, no taki po prostu dżunglowy, jak możecie zauważyć, trawa, kwiatki na głowie. Wygląda jak jedno wielkie drzewo. Zobaczymy, czy zadaje nam dużo yy, obrażeń. No, powiedzmy, że tak. I został nam Savannah Creeper. Czekajcie, spróbuję stąd jeszcze wyjść. Ale wielki! Nie! Zostaw go! Kurde, nawet nie wiemy, czy wybucha. Ej! Czemu ty w nas bijesz? Zostaw nas! Zostaw nas! On myśli, że jesteśmy wrogami. Zostaw mnie, golemie. No i trudno, przeży- nie przeżył tego. Szybko. Weźmy teraz jeszcze tutaj takie e, inne rodzaje creeperów. E, mamy Swamp Creepera na przykład, czyli to będzie taki creeper z bagien. Mm. A rzeczywiście, zobaczcie, jak, ale trupia czacha, zobaczcie, jaką ma tutaj czachę. Do tego to się nawet trochę boję. Jak spróbuję podejść do niego, to ciekawe, czy mocno eksploduje. Nie, no też zadaje takie same, widzę, obrażenia. Szkoda trochę, bo kiedyś były takie zielone, duże creepery. Tutaj jakiś muchomorowy, ale to jest ładny, podoba mi się, zobaczcie. A ten, ten, ten w ogóle nas nie chce, widzicie? Ten, ten nie eksploduje, w ogóle to jest jakiś przyjazny creeper. Ale śmieszny creeper, to jest mój ulubiony creeper teraz. Zobaczcie, muchomorowy creeper. Ciekawe, czy, czy wybucha. Czy, czy ja bym musiał go jakoś zapalić, czy, czy, czy... Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Smutny taki, zagubiony trochę. Hej, creeperze. Ja bym go zaniósł, ale zanim go właśnie będę tak ciosał, to on chyba prędzej mi padnie. No właśnie, wylatuje z gunpowder z niego. Kolejny to jest creeper oceaniczny i on wygląda jak na jeżka. Co to za creeper? O kurde! On zadaje dużo obrażeń. Mam zbrojkę na sobie z tego. Ale jest trudny, czyli ten musi być pod wodą kompletnie. I się utopił z braku wody. No nie ma tego creepera. Wyrzucił rybkę. Rawcoda. Eee, teraz mamy tak, Birch Creeper. Ale śmiesznie wygląda. Nie! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Go nie widać praktycznie, wygląda też jak taka brzoza. I macie tutaj hubę po bokach. No dobra, też, też wybuchł normalnie. Zobaczmy teraz. O kurde, te, nie, nie przeczytałem nazwy tego. To był ten, ten też taki leśny czy swampowy. Ten wy-, wysadził nas nieźle, ale zobaczcie, co on zostawił. Ten zostawił te, tą, tą ziemię dodatkową taką, wiecie, z, z tego lasu. Fajnie, to, to ten, ten mi się podoba. No i jeszcze Snowy Creeper, no to pewnie tutaj jak go postawimy, to pewnie daje dużo śniegu. Znaczy ten, on, on nie chce się bić z nami.
A, golem już idzie. O, o. A, ten nie wybuchł nawet. Szkoda, szkoda. Nie wszystkie podobno wybuchają. Zostały nam ostatnie teraz creepery. Szybko zobaczmy, jakie, jakie to są. Bo teraz mamy tak, Cave, Cave Creepera, Dark Oak Creepera, Bamboo Creepera, no i Dripstone Creepera, czyli takie trochę kamienne, ale przede wszystkim, no takie naturalne, czyli właśnie tutaj jest ten Bamboo, Dripstone, no to będzie związany gdzieś tam właśnie z, z kamieniami. Ja bym odszedł trochę może od tych y, golemów, bo one za-, zaczną nas tutaj atakować, e, więc nie ma to zbytnio sensu. Ale jakbym wszedł tutaj może na przykład, czy to coś tu jest? Nie ma. Może ten domek rozwalimy. Czekajcie, Bamboo Creeper, ale chudy, jaki duży, widzicie go? On nas nie widzi chyba za bardzo. On nas tylko bije? On nas tylko bije, ale zadaje dużo obrażeń. Ale dziwny creeper. Cze- czemu? Zostaw nas. Nie bij nas. Czekajcie, ja stąd wyjdę, no nie mogę wyjść, czekajcie. O. Ale dziwny. Takiego jeszcze nie widziałem, wam powiem. Ciekawe, czy jak on wyjdzie teraz, czy nie wyjdzie. Może on nie chce, on już tutaj zamieszkał. On nie będzie stąd wychodził. To chyba mi się najbardziej podoba zaraz z tym muchomorkowym creeperem. Ale czemu on nie wybucha? On może nie jest naładowany w ogóle. Okej? Halo? Creeper? On nic nie robi? Może golem przyjdzie, czekaj. P- pójdę po golema, wkurzę go. O, dobra, będzie nas gonił? Wkurzył się. Zobacz, tu mam creepera dla ciebie. Zobacz, jakiego bambusowego. Chodź tutaj. Zobaczcie, będzie walka teraz. A! Co tu jest? Dawaj, weź tego creepera, weź tego creepera. Nie mogę, nie mogę go wy-, wyciągnąć z domu w ogóle tutaj. Chodź, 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 mam dla ciebie tutaj creepera, zobacz, zobacz. Weź go. A może on się przyjaźni z nim. Co on mnie bije przez ścianę? Wyjdź stąd, wyjdź stąd, to nie jest twój dom. Weź go. Zaraz nas pokona, no nie mogę. Golem, ty nie jest, ty jesteś z nami w drużynie. Ała! No patrzcie, creeper się uwziął. O, dobra, jest. <laughs> Bambusowy creeper został pokonany. Dobra. Jeszcze co nam zostało? Dark Oak Creeper. To jest taki, widzicie, ale strasznie on wygląda. Zobaczcie, normalnie jest taki, wiecie, tutaj, że świeci i ładny. Podoba mi się. Też taki grzybowy. Trochę na górze. Czy ty nam coś zrobisz tutaj? Czy masz, wiesz, że masz zadanie do zrobienia? O kurde. Co on zrobił? Nic nie widzę przez chwilę. Dobra, ten też jest super. No, nawet trochę wysadził i zostaje nam Cave y, Spider Creeper. Ale dziwny, brzydki. Ja go zostawię w domu.
Ale dziwny. A nie, sorry, jeszcze Dripstone Creeper tu mi się schował, dobra. Zobaczymy. Zobaczymy, co on robi. Ole wybuch. Całą chałupę wysadził. No dobra. Zobaczmy teraz tego ostatniego. Czekajcie, go dajmy może gdzieś dalej właśnie od tych golemów. Na przykład tutaj. Czekajcie. Ale mały i śmieszny. Nie, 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 nie wybuchaj jeszcze. No i wybuch. No i to byłyby wszystkie creepery. Było ich szesnaście plus, nie licząc po prostu standardowego creepera. Jak wam się podobało, napiszcie w komentarzu, a zrobimy może następny odcinek. W ogóle co tu się dzieje? Czemu tutaj macie imprezę? Wiesz, jakie mają tutaj imprezę, ale dziwnie. Tutaj by się przydał w sumie creep. Dobra, weźmy na przykład tego muchomorowego creepera. No one rzeczywiście nic nie robią. Patrzcie, one są przyjazne. To, to są przyjazne creepery w takim razie. Czyli one, one nie wybuchają w ogóle. Jak ja bym na przykład Flinta wziął na nie, to czy one wtedy... O nie! Flintem trzeba je aktywować. Zobaczcie, co się dzieje. I tutaj jakiś efekt jest wtedy. Co kiwasz głową na mnie? A ten birch, birch też nie wybuchał za bardzo. Te leśne są jakieś takie mało wybuchające. Ale kiedy je podpalimy, to zobaczcie, coś, coś się dzieje. Chociaż mają wywalone te golemy na, na te creepery. A ten Hills na przykład? O, nawet nie zdążył się za zapalić. Patrzcie, jakie szybkie są te golemy. One od razu je... Patrzcie. O, dobra, teraz wybuchły, już za dużo, za dużo. No ale dobra, mushroom creepery są najfajniejsze. One są najbardziej przyjazne, no i jedynie możemy tylko je zdetonować, kiedy je odpalimy po prostu flintem. No ciekawie, ciekawie wyglądają. Te hillsowe jeszcze spoko, no i te, te, te birczowe. Naprawdę niezły, niezły damage. Naprawdę fajne są te creepery. Tu mówię do was, Denio, siemano.